Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Jesteśmy w klubie sportowym Paco przy ulicy Zana siedemdziesiąt dwa, sobotni poranek, a jest ze mną Bogdan Rutkowski. Kibicom kickboxingu i taekwondo sylwetki pana Bogdana nie trzeba zbytnio przedstawiać. To jeden z najlepszych zawodników w historii tego sportu w Polsce, zdobywca Pucharu Europy przed trzydziestu laty.
Tak, niemalże, niemalże. Czas, czas leci nieubłaganie niestety dla wszystkich.
Panie Bogdanie, powie pan, skąd obecność tutaj akurat w klubie sportowym Paco?
Znam kolegę tutaj, który zaproponował, żebyśmy poszli razem poćwiczyli, więc mówię, jak mnie zaszczepisz, zaszczepi na nowo, to będę zachwycony. No i właśnie dlatego.
Udało się zaszczepić, bo dzisiaj jest pan w naszym klubie po raz drugi.
Wykupiłem kartę na następny miesiąc, także, także to coś znaczy, będę chodził na, na pewno.
W tym tygodniu pojawił się pan po raz pierwszy. Jak to pierwsze wrażenie? Przychodzi pan do klubu sportowego Paco? Patrzy i sobie co myśli?
No jest mnóstwo sprzętu, bardzo miła atmosfera, także no z kolegą pośmiać się troszeczkę, wie pan, popatrzeć na to wszystko, no sympatycznie jest.
Po latach warto na pewno wrócić do sportu.
No bez dwóch zdań, dlatego jestem, dlatego jestem. Tym bardziej każda chwila dla sportu to, to niezmarnowany czas na pewno.
Te dzisiejsze ćwiczenia, one sprawiały troszeczkę trudności. Wiadomo, że powroty muszą być ciężkie.
Widać było chyba przy ćwiczeniach, no. Niestety nie jest to takie, jak powinno być, no ale nie jestem wyczynowcem już od bardzo dawna, także no nic, no jest to jakieś usprawiedliwienie w tym wszystkim, tyle.